Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla zodiakalnych strzelców. Dodam, że warto również y, wziąć pod uwagę te znaki, w których macie ascendent, Wenus, Merkurego i Księżyc, czyli planety osobiste. Więc jeżeli ktoś ma w, tych, w tym znaku strzelca właśnie takie planety lub ascendent, no i oczywiście Słońce, to jest to horoskop dla niego. Ale warto też, tak jak powiedziałam, zapoznać się z tymi w innych znakach, bo wtedy horoskop będzie pełniejszy. Tak jak mm, Państwo rozumiecie, jest to horoskop ogólny i nie wszystkie strzelce będą w takiej samej sytuacji. Natomiast jeżeli ktoś chciałby jednak indywidualny, zachęcam do kontaktu. Przechodzimy do czytania dla strzelca na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wy w tym miesiącu szóstka monet. Wasze wyzwania na ten miesiąc. Dwójka kielichów. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Królowa mieczy. Co było w przeszłości? Król mieczy. No ciekawostka. Ciekawostka. To jest para, ale to nie jest taka, <laughs> to nie jest taka połączona para. To jest raczej oddzielona para. O czym myślicie? Chyba o dogadaniu się. Trójka monet. Co w najbliższym czasie? Paź monet. Wasze nastawienie. Rycerz kielichów. Czy raczej koncyliacyjnie jesteście nastawieni? Wasze otoczenie. Piątka mieczy. Czego nie widać? Czwórka mieczy. Rezultat bądź rada. Słońce. Jak to ja mówię, strzelec zawsze spada na cztery łapy, ale zaznaczam, nie jesteśmy tylko znakiem słonecznym, więc jakby ktoś może mieć słońce w strzelcu, ale mieć w innych planetach, e, przepraszam, w innych znakach inne planety i już to inaczej będzie wyglądało. Dobra, wracamy. Szóstka monet jest w centrum. Równowaga, przepływ, płynność. Yy, bardzo fajna karta, karta miłych niespodzianek, karta, która mówi, że wraca do nas dobra energia, yy, że jest sprawiedliwie, że zostajemy wynagrodzeni za nasze starania. Yy, wraca dobra energia w postaci także finansowej, więc to mogą być na przykład yy, premie, jakieś yy, awanse, bo na przykład szef zauważy nasze zaangażowanie, tak? Szóstka monet. I tutaj mamy kartę śmierci. Bardzo możliwe, że coś się po prostu zmienia. Czyli do tej pory mogliście się czuć, że tak, że nie jesteście docenieni, że nikt was nie zauważa, że stoicie w miejscu, że jakiś też zastój finansowy na przykład jest, a tutaj się coś zmienia. Karta śmierci mówi o końcu jakiegoś etapu i początku nowego. Nawet w niektórych taliach na tej karcie jest napisane zakończenie i początek. Takie dodatkowe są nieraz podpisy. Śmierć i odrodzenie, tak? Czyli coś nowego, przemiana.
taka transformacja w tej kwestii tego przepływu. Czyli jeżeli coś stało, to teraz zaczyna płynąć. Co jest wyzwaniem dla Was? I teraz oczywiście tej karty bez tych, no, no nie mogę pominąć, że tutaj są te dwie karty, Król Mieczy i Królowa Mieczy, bo wyzwaniem dla Was jest dogadanie się. Tutaj jest jakieś, jakieś poczynienie ustaleń, może jakieś negocjacje, może jakieś mediacje. Ech. Czy to dyplomatycznie, czy niedyplomatycznie, ale chodzi o to, żeby się porozumieć. Dwójka kielichów jest kartą relacji i czy to dotyczy spraw osobistych, czy absolutnie zawodowych, innych, wykraczających poza sferę prywatną, no to tutaj jest wyzwaniem jest to, żeby się dogadać i będziecie wtedy zadowoleni, bo prawdopodobnie nie lubicie być w takiej, w takim klimacie, kiedy ktoś jest obrażony, kiedy ktoś nie chce z wami rozmawiać. Po prostu nie lubicie być w konflikcie z kimś. A tu się pokazuje, że każdy w swoją stronę ciągnie i każdy się po prostu y, okopał na <laughs> swojej pozycji i, i po prostu nie chce z nikim rozmawiać. To są chłodne relacje, a tu chodzi o ocieplenie relacji, bo jak najbardziej kielichy to jest y, relacja emocjonalna, czyli taka właśnie cieplejsza. No ale co jest przyczyną tego wszystkiego? Królowa Mieczy na podstawie swoich doświadczeń, ona się właśnie tak trochę zamknęła, tak? Czyli nie wiem, czy to wy jesteście, czy ktoś z waszego otoczenia, ale to jest osoba zimna, zdystansowana, która sobie przemyślała, czy to jej się opłaca, czy nie, czy ona tego chce, czy nie. Oczywiście ona ma do tego prawo, ale tak jak powiedziałam, wy się możecie w tym czuć niekomfortowo. Ewidentnie tu ktoś się odsunął, tu ktoś jest, yy, yy, powiedziałabym, taki, yy, może rozmawiać z wami tylko służbowo, tak? I to niezależnie, czy to, tak jak wcześniej wspomniałam, dotyczy relacji prywatnych czy zawodowych. Może być tak, że ktoś tylko mówi, pamiętaj, żeby dzisiaj w drodze do domu kupić chleb, tak? Czyli takie rozmowy, wiecie, nawet na poziomie rodziny czy związku, rozmowy wyglądające jak służbowe. No i tak jak powiedziałam, chcecie się dogadać, <laughs> ale no tak. Chcecie się dogadać, ale każdy ma swoje zdanie i się z nim zgadza. Tak jak to powiedział klasyk, czyli nasz były prezydent Lech Wałęsa. Moje zdanie jest mojsze. E, siódemka buław to jest karta, która mówi nie. Ja mam e, taką opinię na ten temat i koniec. Nie dyskutuję z tobą. To jest, e, pozostaje przy swoim zdaniu. No i tutaj jest właśnie ta, ten dylemat, żeby z takiej energii, takiego chłodu e, przejść do tego, co jest, będzie fajne, w czym się będziecie lepiej czuć. No bardzo możliwe, że zrobicie właśnie jakiś krok w tym kierunku, bo też się tutaj fajne zakończenie pokazuje. No, ale powiem tak. No, może być to trudne dosyć.
Nie wiem, kto nie będzie chciał, ale ktoś może się tak poczuć yy, zraniony, urażony, obrażony, że może nie chcieć z wami rozmawiać. Możecie mieć z tego powodu takie, takie wahania, co z tym zrobić wobec tego. No bo ja chcę, żeby było dobrze, no a ta osoba nie chce. Pamiętajcie, to nie jest tak, że my za wszelką cenę, my często tak jest, że my chcemy za wszelką cenę, żeby było miło, żeby nikt się nie gniewał, żeby nikogo nie urazić. No dobrze, no już przemilczę to, ale no, żeby tylko nie było sporów. I to powoduje, że w środku to my czujemy, że to z tą osobą się nie da dogadać, ale w jakiś sposób dążymy do tego, żeby jednak było miło. No i tu są te właśnie wasze wahania. Zobaczcie, to jest właśnie ta karta. Szóstki, szóstki monet. Pogodzić dwie strony. Yy, tak zrobić, żeby... Yy, bo to jest takie stanie trochę między młotem a kowadłem. Może być tak, że to właśnie wy stoicie między dwoma osobami. Czyli to nie musi być wasz konflikt, tylko na przykład, nie wiem, yy, wasza mama i wasz mąż się ze sobą nie odzywają, obrażeni są na siebie, chcą, żeby pani była, żebyście wy byli mediatorami i matka mówi swoje, mąż mówi swoje, a wy stoicie po prostu między tym wszystkim, nie wiecie, co macie zrobić i po prostu emocje wami targają. Jak to zrobić, żeby wszyscy byli zadowoleni? To jest wasze nastawienie. Widać, że jest wam przykro z tego powodu, bo tutaj jest piątka mieczy i naprawdę ta, te osoby albo ta osoba stawia was w sytuacji, w której wy yy, no macie poważny dylemat, bo to jest dylemat między sercem a rozumem. Rozum, serce. Wy jesteście w takim, w takim dylemacie. Może to, to być dylemat dotyczący tego, za kim stanąć, za kim się opowiedzieć, ale wy nie chcecie się za nikim opowiadać, wy chcecie zgody. No ale tutaj chyba to, to tak nie zadziała, bo tak jak powiedziałam, nie da się być na siłę y, szczęśliwym, nie da się na siłę kogoś lubić, nie da się na siłę kogoś pogodzić. Nie zawsze będzie miło, bo każdy ma prawo do swojej opinii. Czego nie widzicie? Wy się potrzebujecie zdystansować od tej sytuacji. To są dorośli ludzie, pamiętajcie. To są dorośli ludzie. No chyba że chodzi o dzieci, ale tu raczej nie chodzi o dzieci, bo ja tu mam dwoje dorosłych ludzi. Hmm. Czwórka mieczy to jest taka karta, która mówi, nie myśl o tym, zdystansuj się, weź, spakuj sobie najpotrzebniejsze rzeczy, wyjedź na, na trzy dni do koleżanki albo gdzieś tam. Przeczekaj to. Daj sobie po prostu odpocząć. Znajdziesz rozwiązanie albo nie znajdziesz, ale czas upłynie i emocje opadną. Tak to właśnie wygląda. I wreszcie wygląda, że to jest chyba dobre rozwiązanie. Dobre to jest rozwiązanie, bo ktoś tutaj chyba ustąpi. A jeżeli nie, no to po, jeżeli nawet nie ustąpi, to przynajmniej z jedną stroną y, gdzieś tam jakieś porozumienie będzie, bo ten król mieczy się tutaj pokazał. Tak jakby ktoś wracał do rozmowy z wami, albo jakby ktoś się no przeszły komuś te fochy, te nerwy, ten, ten taki chłód i gdzieś tutaj znowu zapanuje miło i fajnie, tak jak lubicie, ale jak powiedziałam, nie angażujcie się to za, w to za bardzo, bo widać, że macie poważny z tym dylemat, a sprawa de facto nie dotyczy Was bezpośrednio. Chyba że mówię do osób, które rzeczywiście same są w takiej sytuacji, bo tu wygląda, że jesteście między dwoma osobami, tak? Natomiast jeżeli ktoś jest w takiej sytuacji, to wygląda, że jeżeli dacie sobie czas, złapiecie dystans do tego, tak jak powiedziałam, może wyjedziecie, może przestaniecie na ten temat mówić, może, yy, może właśnie odpoczniecie i wy sobie głowę ostudzicie, no to wtedy jakby tutaj zobaczcie, wszystko wraca do, do normy, do takiego spokoju, do optymistycznie się znowu robi. I ja myślę, że takie jest moje zawsze odczucie, że właśnie strzelce to tak zawsze lądują na cztery łapy, także mam nadzieję, że i tym razem tak będzie. Jaka rada dla Was na ten miesiąc? Paź buław. Karta pazia buław to jest karta osoby, zresztą w Waszej energii, energii ognia, która coś robi. Czyli może to nie o to chodzi, że Wy teraz macie godzić jedną, drugą stronę, czy o kogoś zabiegać, czy coś takiego. Coś zrobienie to jest czasami zrobienie czegoś dla siebie. Czyli na przykład właśnie albo jakiś wyjazd, albo zadbanie o siebie, skupienie się tylko na sobie, zrób coś, tak? Czyli nie stój w tej sytuacji między tymi dwoma osobami. Tak to po prostu wygląda. Tak to wygląda, wy macie po prostu zadbać o siebie. I to by było na tyle. Wy nie macie nikogo godzić, wy nie macie ustępować, macie po prostu złapać dystans do sytuacji. Tyle ode mnie. Życzę spokojnego miesiąca, życzę radości, uśmiechu, zdrowia, zadowolenia. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.